10 przykazań. Czcij drzewo, cieślo. Nie mów fałszywych liści. Nie kradnij korzeni. Lasów nie zabijaj. Lipowa głowo, nie cudzołóż. Klipsów nie przywłaszczaj sobie. Ani aureoli, ani cieni, ani dobra, ani bólu, ani kokardy dziewczynki, którą rozbiły belki ojców i matek. Pamiętaj o imionach kwiatów. Nie pożądaj żony wymyślonej ani żywej. Nie będziesz rzeźbił bogów cudzych. Przeklęty stolarzu, czcij drzewo dobra i zła. Czcij pokuszenie gałęzi i zapach jabłek. Czcij drzewo krzyża, które we mnie umiera.
Komu poezja? O czymże mówić ludziom i miastom z muzyką w pudełkach? O czymże szeptać obrazom na ścianie, dziurkom od klucza, poduszkom miłosnym, uszom zapchanym watą? Jaki rapsod wypisać manekinom w oknach wystawowych? Komu słowo, a komu ciszę? Komu nic, a komu wszystko? Szukam wspólnika do podziału słów, rozmów, rzeczowników, zaimków, znaków zapytania i nawet chętnie bym siebie rozdał ubogim.
Jestem jednym włosem w ogromnej szczotce pokoleń. Jestem w stworzonej sieci kosmosu nitką słabą, która pęka i przepuszcza ryby małe jak ból. Jestem tarczą zegara i wskazówką śmierci. Tyle jestem, ile wiem. Tyle podążam naprzód, ile drogi zarysowanej w horyzoncie. Tyle widzę, ile słońc pada głucho za górami wieczoru. Tyle kocham, ile chcę żyć. Winda. Jeszcze nie oswoiliśmy ziem i gwiazdozbiorów, a już budujemy windy do nieba i piekła. Jedziemy w górę, zawsze brakuje kilku pięter do raju, hałaśliwie zjeżdżamy w dół. 1000 piekieł otwiera spółdzielnie usługowe, w których można jeść, pić, tańczyć, płodzić, umierać. Co będzie, gdy niebo nas minie jak kometa, a piekło ugości? Konstrukcja. Jeśli on, jeśli ty, jeśli my razem wszyscy powiemy nie, zatrzyma się krzywda i zemsta. Ale jeżeli choć jedna belka w naszej konstrukcji zawaha się, runą wszystkie nie i tak, wszystkie piony i poziomy. Nie odnajdziemy kierunku nadziei, fundamentu ojczyzny, ani punktu wyjścia. Nie wyplączemy się nawet z własnych włosów i obłędów.
Ojciec został w pamięci jak srebro, które sypie się ze wszystkich stron, odpryskując od drzew, od deszczu, każdy miesiąc o nim śpiewa. Dał mi siłę do przenikania przez kruchość życia. I tu, i tam wiedział o pustyni, o pustej skrzyni, którą budujemy sobie na lata głodu. Czasem szron na krzaku, który sadził w ogrodzie. Czasem jego uśmiech zarysowany czerwonym mieczem błyskawicy. Przyjdzie stamtąd, gdzie jeszcze nie byliśmy. Oddzieli nas światłem od ciemności.
Wnuczko radosna, wszystkie bajki zaczynają się w dołeczkach twoich policzków. Jesteś dobrą nowiną na złe telegramy i chlebem dla zgłodniałych. Ukucnij przed wyschniętymi nogami starców. Powiedz głuchym coś niezrozumiałego, na pewno się ucieszą. Tańcz przed umierającymi. Jesteś ledwo rozkwitłą różą naprzeciw rżyska dorosłych. Ogłoszenie. Uwaga! Wzrost średni, oczy piwne, kuleje, cierpi na zanik obywatelstwa. Znaki szczególne, gorycz i sprzeciw. O godzinie 20 widziano go w przejściu z tego na tamten świat. O północy zaszła mu z tyłu cisza. Przesłuchiwała go. Nie potrafił odpowiedzieć na żadne pytanie. Dym z komina nie zawsze jest zaproszeniem na obiad. Ci bez nóg wiedzą, że do nadziei idzie się nawet 100 lat. Cierpienie jest rywalem pustej radości. Obłąkany w ciemności szuka granic. Nie dotykajcie bryły, w której wszystkie skrzywienia epoki. Handlują górami, których nie ma. Polują na owady, a sprzedają tygrysy. Widzą łzy, a mówią zaraz o utonięciu i potopie.
Rozdajesz, sycisz, odpuszczasz, wyciągasz głodnych z ciemnych korytarzy i głuchych z zamętu i z metalicznych hałasów, kuszonych z poskręcanych przyjemności, nagich ubierasz w kolorowe suknie. Z więzienia wypuszczasz. Dajesz piękno kobiecie, prawdę mężczyźnie, jedno i drugie obojgu. Nicości nie pozwalasz zaistnieć. Rozpaczy przetrącasz nogi, aby nie mogła wędrować z reklamą czarnych zakończeń.
Prawdopodobnie prostujesz kręte drogi, chociaż mało kto zadawala się twoim pomysłem na istnienie. Bo co myślą nasi sceptycy? Powiedzcie to naszemu ukrytemu Panu od wszystkiego, co jest złe. Skoro wszystko, co stworzył, jest dobre.
Jestem jak kryzys, jak manko. Dochodu 2,5 tysiąca złotych, a 4 tysiące rozchodu. Różnicę dopłaca młodzież, szczerością, znajomością błędów marzeń. Chętnie więc wracam do pokoju z zatwierdzonym planem na nowy rok. Może wykonam zadanie jednostki w społeczeństwie. Zarysuję Plac Narodów, obliczę transport nadziei. Teoria wychowania. Starcy poprawiają teorię wychowania. Na patriotów wyrosną dzieci. Armaty już leżą w pudełkach od ciastek. Wodne pistolety będą jutro potrzebne do zabawy we wrogów. Jaś i Małgosia z zeszytów zbudują samoloty, z żołędzi urosną wojska na podwórku i całą ludzkość uporządkują do rozstrzelania. Niewinne dzieci będą groby skopywać szybko i sadzić fasole. Świat. Jest sześcienny, oszklony, jak duże biuro z ogłoszeniami i propozycjami. Za 500 złotych z widokiem na morze, za 100 złotych z widokiem na góry, za darmo z widokiem na śmierć.
Syzyf. Nie wiadomo, do jakiej problematyki należy głaz ogromny, daremnie wciągany na górę, przez stulecia osuwający się na równinę. Uczeni chcieliby uznać go za meteoryt wściekłego wszechświata. Wychowawcy urządzają wycieczki w jego cień, aby podziwiać wielkość i historię. Kapłani chodzą wokół głazu cicho, jakby był gniewem samego Boga.
Więc dlaczego jest symbolem bezowocnej pracy?
Dozorca. O 6 rano witam słońce, sprawdzam swoją tożsamość, patrzę z pierwszego piętra na rozruch miasta. Dozorca magazynów otwiera okiennicę. Dozorca parku budzi łabędzie, księżniczki w kopule botanicznej. Dozorca śmierci dzwoni kluczami, otwiera wieczność i wpuszcza tam psy myśliwskie. Modlitwa przestraszonego. Wybaw nas od młynarza, który myli ziarna z plewami, od kominiarza, który zamiast kominów czyści lufy armatnie, księgowej, która przesyła rachunki za remont wyobraźni, od królewskich pałaców, gdzie marnują się butelki, kromki i cygara. Wybaw nas od nadmiaru informacji i rozgrzebanej kultury. Nie prowadź do windy, która zrzuca nawet aniołów w podziemia. Na wrogów skuteczniejsze milczenie niż odwet. Dla głupich lepsza oczywistość niż mądrość. Poeci wolą jedno kryształowe zdanie niż 1000 hałasujących wierszy.